Siemanko moi drodzy, witam Was wszystkich na kanale Turystyka Stadionowa, na którym, jak sama nazwa wskazuje, będzie wszystko o piłce i to, co obok niej, także zapraszam Was serdecznie. Dzisiaj zabieramy Was do Chojnic, na piękne Kaszuby, na mecz, w którym Chojniczanka Chojnice w drugiej lidze podejmie Polonię Bytom, także zapraszam, chodźcie. Korzystając z okazji, że w sumie to jesteśmy na Kaszubach, czyli na dość ładnym regionie, bardzo nawet ładnym, zajechaliśmy sobie, kochani, nad jeziorko, a mianowicie jest to jezioro Garczyn. Polonia Bytom trzeci plac, ale na ten moment 34 strzelone gole, 13 straconych, także bardzo bramkostrzelna ekipa. Natomiast no nie można tego powiedzieć o gospodarzach z Chojnic, bo tam tylko 18 bramek z tego, co patrzyliśmy, strzelonych, więc tutaj tak naprawdę można się spodziewać różnych wyników, bo jestem ciekawy, jak sobie po prostu poradzi ofensywa Chojniczanki dzisiaj. Czy jednak troszeczkę się rozwiąże worek z bramkami, czy dalej to będzie trochę taka może nawet ich impotencja strzelecka. No nie jest to za wysoki wynik jak po 15 kolejkach, natomiast w meczach Polonii Bytom no pada bardzo dużo tych bramek, bo to jest średnia ponad 3 gole na mecz. Drobny spocik. Troszkę się czuję jak pan Robert Makłowicz, ale jesteśmy Jezioro Garczyn pod Kościerzyną.
Sekcja sportowo-turystyczna.
Sekcja sportowo-turystyczna. Szukamy miejsca ustawki kibiców przyjezdnych z gospodarzami. Oczywiście nie zgrywam się, ale fajnie też zaczerpnąć troszeczkę naturki, bo ona zawsze też była moją wielką pasją i odkrywanie nowych miejsc.
Że Polonia ma w hymnie Zagraj, zagraj, jak przed laty grałaś w Ameryce. Otóż w latach 60. były takie rozgrywki jak International Soccer League, gdzie grały drużyny z Europy i Polonia tutaj grała.
Także ciekawostka, myślę, warta uwagi. W latach 60. Polonia Bytom za wielką wodą uczestniczyła w rozgrywkach, które właśnie ostatecznie wygrała. I my już dojechaliśmy na miejsce, w tle stadion w Chojnicach. Do meczu jeszcze dobre 2,5 godziny. No i powiem szczerze ogólnie, że no potwierdzone, że kibice gości się pojawiają, więc fantastycznie, podobno być 180 osób. Fajne jest to, że stadion jest położony blisko w ogóle rynku w Chojnicach, czyli tak naprawdę w samym ścisłym centrum miasta. Jestem tu pierwszy raz, nie będę wam kłamał, jest naprawdę bardzo sympatycznie, bardzo tak kameralnie i bardzo fajne wrażenie to robi. Tutaj fajne jakieś kamieniczki, kościółek, razy dwa tak właściwie. Idziemy coś zjeść, bo jesteśmy bardzo głodni, a trzeba mieć siłę przed meczem. Jak pan ocenia szanse Chojniczanki w dzisiejszym meczu i czy jest pan zadowolony z obecnego sezonu, jeśli chodzi o klub stołeczny?
W sezonie w troszeczkę lepiej.
Chociaż wydaje mi się, że byśmy mieli trochę lepszą drużynę w zeszłym sezonie. No nie wiem, wydaje mi się, chciałbym, żeby był przynajmniej remis. Sądzę, że możemy przegrać ten mecz.
Rozumiem. Przyjeżdża rywal, który jest w dobrej formie. Ostatnio i Polonia przegra z Wieczystą, tak jak Chojniczanka, bo ostatnie mecze, które właśnie się odbywały w ramach drugiej ligi, oba zespoły grały z Wieczystą Kraków. Także oba zespoły są po porażkach, są podrażnione. Cóż mogę powiedzieć?
No, będziemy walczyć, mam nadzieję, że wygrają, chociaż będzie bardzo ciężko. Zobaczymy, nie?
Czy w Chojniczance ogólnie tak? Które roczniki?
2-13.
Jakieś sukcesy już były na szczeblu juniorskim? No to opowiadaj.
No nie, dopiero w tym roku zaczęliśmy ligę, ale teraz po tej rundzie najprawdopodobniej awansujemy do wojewódzkiej.
Tak? To już widzę, że tutaj kolega chyba kapitan. A tak? <laughs> Naprawdę?
No.
To powodzenia, działajcie. No i co? Dzisiaj, żeby wszystko się udało i bez kontuzji.
No, chociaż 1-0.
Chociaż 1-0. Wjeżdża trudny przeciwnik, dużo strzela goli, 34 bramki strzelone przez Polonię Bytom, także no co, życzę wam powodzenia.
Wierzymy w Chojniczankę do samego końca, także miejmy nadzieję, że się uda.
Chcieliśmy się zapytać, jak wy dzisiaj widzicie szansę Chojniczanki w tym meczu, no bo jak widać tutaj jesteście tutejsi, to powiedzcie parę słów od siebie, jak to widzicie.
No tak średnio.
<laughs> Tak średnio bym powiedział. Rozumiem, ale wypatrujesz tutaj jakiś szans dla w ogóle swojej drużyny?
Tak, ciężki mecz będzie, ale będą walczyć. Wypatruję, że bramkarz jest takich dolnych po ziemi nie umie wyciągnąć.
Rozumiem, rozumiem. Powiem w ten sposób, szanse jakieś są zawsze, także myślę, że trzeba wierzyć, trzymać kciuki. No rywal wymagający, nie ukrywajmy, bo jednak trzecia pozycja w tabeli, no ale panowie, ode mnie wystarczy mi życzyć powodzenia. Na tej trybunie, na sektorze C będzie młyn Chojniczanki, bo widać, że jest gniazdo, także tutaj będziemy wypatrywać dzisiaj tego, co najlepsze na trybunach. Nawet 200-osobowa grupa kibiców Polonii Bytom na sektorze gości będzie dzisiaj obecna z pewnie jakąś koalicją, mianowicie z Arką Gdynia. Także takie ekipy no, znane, rozpoznawalne szerszej publiczności. W ogóle spójrzcie sobie, jaka fajna jest murawa na tym stadionie. Naprawdę super przygotowana. Jesteśmy już po rozmowach z przeróżnymi kibicami, jak i z chłopakami, którzy też grają w zespołach juniorskich Chojniczanki. Zdania są podzielone. Natomiast co będzie tak naprawdę, to zobaczymy na boisku. Póki piłka w grze, no to tak naprawdę nic się nie dowiemy. Zaraz piłkarze wchodzą na boisko, my też już gotowi. Zaczął się doping ze strony Polonii Bytom i Arki Gdynia, także koalicja obecna, no i już żyjemy. Na razie mecz wyrównany, ale posiadanie piłki po stronie ewidentnie Polonii. Kibole już dobrze ryknęli, także zaczynamy. No.
Zmiana uprzejmości.
Zmiana uprzejmości, przeciąganie liny i chyba ląduje jakaś opraweczka, także powoli się zaczyna, rozkręcamy się. Po drugiej stronie też balanga na trybunach, jak widać wszyscy skaczą. Także możesz tam Maciek pokazać, co się dzieje, a na boisku dalej wynik bezbramkowy. Jak widać, zaczyna się dziać w Chojnicach, odpalili. Sylwester w Chojnicach, kochani, dzieje się! Zajebiście, super. To jak widać chłopaki i dziewczyny tam na trybunie raczej tych zagorzałych kibiców nie frustrują. Sylwester w Chojnicach. I witamy nowy rok. Uważać z tym stary, no. Bo to jak piro idzie, to wiesz. Sylwester w Chojnicach.
Jo. Właśnie, w październiku.
Uważam, że to było fajne, fajne tifo, tak zwane. I myślę, że to fajnego mają w sobie te niższe ligi, że możemy właśnie być świadkami czegoś takiego. Naprawdę super doping z obu stron. Nie próżnują kibice. Także no, myślę, że my jako obserwatorzy tak naprawdę możemy być z tego zadowoleni, bo na razie na boisku nuda. Zaraz lecimy jakaś gięta stadionowa, bo co to za mecz bez giętry, nie? Jelitko myślę, będzie jak złoto.
Tak, trzeba spróbować.
Koniecznie trzeba spróbować. Maciej, jesteś głodny? Ja jestem bardziej głodny w realu, ale coś bym zjadł.
Troszeczkę jestem, no.
Prawie gol, prawie gol dla Chojniczanki, tu było naprawdę bardzo blisko. Super kontra, no ale powiem wam szczerze, tutaj serio, no milimetry.
Do której jest minuta w ogóle?
43.
33, to mogli do szatni dostać, co?
Także zaraz tego do szatni, ale jakaś drobna kontuzja, fizjoterapeuci już biegną do swojego zawodnika. Jakiś zawodnik z Chojniczanki leży. Dzieje się. Dzieje się na trybunach, na boisku.
Dzieje się.
Na razie, tak jak wspominałem, średnio, ale coś się zaczyna dziać.
Ruszył.
Piękna piłka. Dobrze wyczyszczona przez obrońców Chojniczanki. No na razie naprawdę mecz walki, tak naprawdę jedna stuprocentowa sytuacja. No i Polonia Bytom miała też bardzo dobrą szansę, natomiast obrońca interweniował z samej linii. Wydaje mi się, że do przerwy wynik 0-0 się utrzyma, ale są jakieś tam prognozy, że jednak w drugiej połowie będzie lepiej. My kończymy pierwszą połowę i zapraszamy was na przerwę. Kupiłem ci kiełbaskę, tak mizernie wyglądasz. Proszę, zjedz.
Dziękuję, bardzo miło z twojej strony.
Proszę, jedz, z apetytem, żeby zjadł najlepiej. Teraz ja ją ocenię, 15 zł. Bułeczka zimna, ale kiełbaska wygląda dobrze, tylko że bez żadnych dodatków. Ja lubię osobiście, jak jest jeszcze do musztardki, keczupu, prażona cebulka albo ogóreczek. Najlepiej razem.
Ale jelitko naprawdę smaczne.
Dieta stadionowa.
Działamy. Kochani, mamy bramkę na 1-0 dla Chojniczanki. Cieszą się kibice gospodarzy. Gol z główki z rzutu rożnego. Także zaczynamy strzelanie w Chojnicach. Brawo! Co tu dużo mówić. Zaczynamy kanonadę, mam nadzieję. Na razie 1-0. I mecz się zaczyna.
A się trochę nam rozkręcił.
Trochę się rozkręcił. Mamy jeszcze czas. Z tego co patrzę na zegar, 58 minuta, także naprawdę jeszcze mnóstwo czasu. W piłce nożnej wieczność. Było groźnie, było intensywnie, ale znowu akcja zakończona faulem na bramkarzu Chojniczanki. Super odległość, żeby coś ukuć. Także Polonia ze stałym fragmentem. Zobaczymy, co z tego będzie. Obrona.
Oj, ładnie obronił.
Piłka nabrała dość dziwnej rotacji. Do tego problemy z był, ale w środek bramki, dlatego inaczej, niezbyt pewnie, ale liczy się, że skutecznie obronił to bramkarz.
Ale w środek bramki strzelił.
90. minuta na zegarze. 5 minut dłużej pogramy dzisiaj na Stadionie Miejskim w Chojnicach. A tutaj rzeczywiście chyba doszło do jakiegoś stłuczenia. No i żółta kartka za przedłużanie gry, co tu dużo mówić.
Cebulkę dostał. <laughs> Przy aktorzu, jak to mówią.
Tak też bywa, ale przy aktorzy. Zwycięstwo Chojniczanki, zadowolony stadion. Proszę tylko zobaczcie, jaka radość stołecznych kibiców. Zwycięska pewna, a tutaj pan przewidział wynik 1-0 dla Chojniczanki.
Jestem bardzo szczęśliwy, jestem swoją drużyną z MKS-em zawsze.
I tak trzymać.
Zawsze wszędzie.
Życzymy dalszych sukcesów. Pozdrawiam, jeszcze raz wszystkiego dobrego.
Dzięki, dzięki, dzięki.
Dzięki. Nie będę kłamał, że ja jako obserwator uważam, że był to mecz mega fizyczny. Był on na pewno dla was bardzo trudny, no ale teraz przed wami bardzo wymagający rywal, ponieważ przyjeżdża mistrz Polski, czyli Jagiellonia. Będą to rozgrywki pucharowe i teraz jakie są twoje odczucia przed meczem?
No, bardzo fajnie, że możemy zagrać z mistrzem Polski. Gdzieś to jest też i dla miasta, i dla nas, i dla całego klubu fajna sprawa. Też ciężko na to pracowaliśmy, bo przechodziliśmy przez te kolejne szczeble pucharu. I co, jesteśmy gotowi z nimi się zmierzyć i zobaczymy po meczu.
Myślę, że będzie to bardzo fajny mecz. Bardzo ci dziękuję, wszystkiego dobrego i powodzenia.
Dzięki.
Hej!
Powodzenia.
A my jeszcze raz bardzo Państwu dziękujemy za ten fantastyczny mecz, który mogliśmy dla Was relacjonować. Pozdrawiamy z Chojnic i ciśniemy na konferencję prasową.